Oliwia Stasiak, dzień dobry, witam w programie Czas dla Ekonomii. Moim Państwa gościem dr Marcin Brol. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Na przełomie lutego i marca zakończyła się taka oficjalna procedura Brexitu, bo została sfinalizowana umowa dotycząca handlu w Irlandii Północnej. Proszę powiedzieć, jakie teraz obowiązują reguły takie gospodarcze, jeżeli chodzi o Unię Europejską i Wielką Brytanię?
Mhm. Mhm. Więc Wielka Brytania, mimo że jest byłym członkiem Unii Europejskiej, jest traktowana jak większość innych krajów spoza Unii, nawet można powiedzieć inaczej niż na przykład Norwegia czy Szwajcaria, które są stowarzyszone gorzej właśnie, które są stowarzyszone i są we wspólnym obszarze gospodarczym, Wielka Brytania nie.
Trochę gorzej chyba, prawda? <laughs>
W związku z tym jest traktowana tak jak każdy inny kraj spoza Unii Europejskiej. Z tym, że to był właśnie problem taki, że lądowo Wielka Brytania w zasadzie graniczy tylko z Irlandią, poprzez Irlandię Północną. I tam nie ma infrastruktury, która takiej tradycyjnej, granicznej i to był cały problem. W związku z tym negocjowano długo, no i jest porozumienie polegające między innymi na tym, że będą specjalne pasy dla transportu tylko do Irlandii Północnej, a nie dalej w głąb Wielkiej Brytanii. No i tam też jest oczywiście miało to przeciwdziałać pewnym niepokojom społecznym. Wiadomo, Irlandia, Irlandia Północna, tam ruch jest tak, to jest gorąco, więc żeby nie zaogniać tej sytuacji, też stworzono taki specjalny pakiet umów dotyczących tylko Irlandii Północnej.
Tak, tam zawsze gorąco.
No ale Brytyjczycy tak naprawdę dość zawiedzeni są tym, jak to się skończyło.
No właśnie, oni chyba nie są zadowoleni. Mam wrażenie, że dopiero teraz uświadamiają sobie tak naprawdę, co się wydarzyło.
Mhm.
Jeżeli popatrzymy na półki sklepowe, no to nie jest tak, jakby chcieli tego.
Tak.
Świecą pustkami gdzieniegdzie. To szczególnie dotyczy warzyw, owoców między innymi. I z czego to wynika?
No właśnie, po pierwsze, czy taki pierwszy skutek, pierwsza przyczyna najważniejsza to jest słaby urodzaj w Hiszpanii. Tak, to jest pierwsza rzecz, bo Hiszpania jest głównym tutaj eksporterem warzyw, owoców w czasie zimy na Europę. Ale oprócz tego oczywiście sam Brexit, ponieważ teraz jeżeli Hiszpanie mieliby eksportować towary za granicę, to w pierwszej kolejności zrobią to w ramach Unii Europejskiej, bo tak jest prościej, tak jest taniej, bez barier, bez ryzyka.
Solidarnie.
No, dla nich to jest po prostu lepszy interes robić biznesy w Unii Europejskiej, a nie krajami spoza Unii Europejskiej. I tu właśnie pierwszy taki symptom mocno odczuwalny dla Brytyjczyków tego Brexitu to jest to, że ten handel po prostu jest trudny. I podmioty gospodarcze spoza Unii Europejskiej, jak mają podjąć ryzyko handlu z krajem spoza Unii, to wolą zostać na rynku unijnym.
To pytanie, czy Brexit to był dobry pomysł? Jeżeli popatrzymy z perspektywy I też Unii Europejskiej, bo jednak jeden z członków jakby odszedł, tak?
Mhm.
Ta wspólnota się zmniejszyła.
Mhm.
No i z perspektywy Brytyjczyków.
I z jednej, i z drugiej strony na pewno ekonomiści muszą to oceniać negatywnie.
Mhm.
Co do Wielkiej Brytanii mamy już pierwsze liczby, bo niedawno jeszcze był z tym problem przez pandemię, tak żeby określić, jaki tu jest faktycznie wpływ COVID-u, jaki Brexitu na gospodarkę.
Tak, tak.
Mamy pierwsze liczby i okazuje się, że na przykład wielkość inwestycji Wielkiej Brytanii spadła o 15% w porównaniu z tym, co było przed czasach przedcovidowych jeszcze, czyli tak, żeby można było to porównać.
Mhm.
Tempo wzrostu gospodarczego też jest niższe, nawet w Wielkiej Brytanii, chociaż to takie trochę populistyczne były hasła, ale mówiono, że każde gospodarstwo domowe straciło na Brexicie 1000 funtów rocznie.
Mhm.
To wyliczono z tego, że po prostu wartość potencjalnego PKB, które by powstało w wyniku na przykład tych inwestycji, to jest 29 miliardów funtów i to podzielono przez liczbę ludności wyszło po 1000 funtów, ale faktycznie to jest odczuwalne. Oprócz tego Brytyjczycy jeszcze cierpią w wyniku niedostatku siły roboczej, tak, że ponieważ część osób spoza, znaczy nieposiadających obywatelstwa brytyjskiego musiało wyjechać, musiało zmienić, tak, wielu Polaków.
Mhm. Wielu Polaków tam mieszkało, prawda?
Też się pojawiły ostatnio sygnały i to w brytyjskim parlamencie w czasie debaty brexitowej, że według danych statystycznych polskie PKB będzie w 2030 per capita, czyli na osobę będzie w 2030 takie jak w Wielkiej Brytanii i to Wielkiej Brytanii wielka tragedia, że tak spadną.
O.
To jest oczywiście znowu pewne populistyczne takie zagranie, ale faktycznie rozwija się wolniej. Natomiast co do samej Unii, no to jest po pierwsze też rynek zbytu, a po drugie, no z naszej perspektywy kraju, który dostaje dużo dotacji unijnych, to jest też mniejszy budżet Unii Europejskiej.
Mhm. Mhm. Czy Wielka Brytania może wrócić? Czy to jest realnie możliwe? Czyli w kontekście tego, że po pierwsze trzeba byłoby znowu przejść te wszystkie procedury, po drugie te nastroje zarówno w środku Unii, no bo to też pierwszy taki przypadek w historii, że jeden z członków decyduje się opuścić wspólnotę, jak i w Wielkiej Brytanii, no mogą się jeszcze zmieniać w następnych miesiącach.
Zgadza się. No już teraz jest przewaga zwolenników powrotu do Unii Europejskiej, ale obecny premier Sunak ogłosił, że na razie nie zamierza w ogóle podejmować tego tematu.
Mhm.
No trudno się dziwić, dopiero w zasadzie zakończono oficjalnie procedurę brexitową i teraz nie można...
No tak, bo to od momentu rozpoczęcia do finalizacji jednak upłynęło sporo.
<laughs> Dokładnie. Dokładnie. Natomiast teoretycznie jest to możliwe oczywiście i tutaj szczególnie przedstawiciele Unii Europejskiej mówią, że to jest czasowe, że wierzą, że Wielka Brytania wróci do Unii Europejskiej. To jest możliwe, chociaż tutaj możliwych jest wiele scenariuszy, jak na przykład rozpad Wielkiej Brytanii na osobno Szkocję na przykład.
Mhm. Myślałam, że pan powie rozpad Unii Europejskiej i zaczęłam się obawiać.
<laughs> Oby nie, mam nadzieję, że nie.
<laughs> Miejmy nadzieję dokładnie, że to się nie wydarzy. Czy Wielka Brytania mogłaby wrócić na tych samych warunkach? Jak pan sądzi? To jest trochę gdybanie oczywiście, ale no domyślam się, że chcieliby być dalej na tej pozycji, z której wychodzili, ale wydaje mi się, że to jednak niemożliwe.
Mhm. Mhm, mhm. No właśnie, To byłoby gdybanie, <laughs> tak, ale myślę, że tutaj negocjacje należałoby zacząć od nowa i Wielka Brytania nie mogłaby już liczyć chyba na tak uprzywilejowaną pozycję, jak miała wcześniej.
Mhm. Mhm.
Bo wcześniej oni mieli wynegocjowanych wiele różnych wyjątków, między innymi właśnie dotyczących wpłat do budżetu Unii Europejskiej, dotyczących pozostawienia funta i kilku innych spraw, więc myślę, że teraz, jeżeli by wrócili, to na gorszych warunkach.
Dokładnie. Mhm. A Wielka Brytania z kim teraz najbardziej gospodarczo będzie współpracować? No, w jakiś sposób oczywiście z Unią Europejską, ale chyba też musi się rozejrzeć poza.
Aha. Mhm. Tak. Zgadza się. Tutaj oni pokładali duże nadzieje w odbudowaniu tej brytyjskiej wspólnoty narodów, czyli na przykład ponownego intensyfikowania handlu z Indiami, z Australią i z tymi wszystkimi dawnymi koloniami zamorskimi.
Mhm.
Natomiast w globalnym świecie tak naprawdę te kraje nie do końca są zainteresowane <laughs> taką współpracą jak kiedyś, bo często jest to kojarzone z jakimś takim uzależnieniem od Wielkiej Brytanii.
Mhm. Tak, to jednak ma takie negatywne konotacje, prawda?
Tak, negatywne konotacje, w związku z tym Brytyjczycy zostali dalej z Unią Europejską jako głównym partnerem handlowym i to na gorszych warunkach niż wcześniej.
Na gorszych warunkach. A Polska i Wielka Brytania, ta wymiana gospodarcza, ta współpraca, jak ona będzie w następnych latach się kształtować, jak pan sądzi?
Mhm. No, ostatnio słyszałem o sporych problemach branży transportowej, ponieważ nowe przepisy wchodzą w związku z Brexitem też w Wielkiej Brytanii i tam jest tak, że część firm transportowych, jeżeli chce świadczyć na przykład usługi na rynku brytyjskim, musi być tam zarejestrowana, co dla polskich firm jest kompletnie nieopłacalne, bo są wyższe podatki i problemy administracyjne.
Mhm.
Więc myślę, że tutaj polskie firmy też będą szukały alternatywy dla rynku brytyjskiego, bo po prostu to się mniej opłaca. Przez bariery, przez przepisy coraz mniej opłacalny będzie handel, współpraca gospodarcza z Wielką Brytanią.
No widzimy te pierwsze konsekwencje Brexitu. Chyba trzeba mieć tylko nadzieję, że to też będzie trochę przestrogą dla innych krajów, żeby jednak tej wspólnoty...
Tak, właśnie. Szczególnie dla nas, szczególnie dla Polski widzimy, że to nie jesteśmy samotną wyspą na oceanie i nie jesteśmy w stanie działać naprawdę bez Unii Europejskiej w Polsce.
Tak. <laughs> I tu postawmy kropkę. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia.